Cześć. Marcin pyta, co robicie, żeby zwiększyć liczbę odsłuchań? Widzę, Marcin, bo to pytanie zadałeś w grupie podcast Jak to się robi. Tam jest sporo podcasterów i dostałeś już sporo odpowiedzi, podpowiedzi. Ja od siebie chcę dorzucić kilka pomysłów, bo też nad tym się zastanawiałem, tak jak każdy podcaster. Każdy chce mieć po prostu jak najwięcej słuchaczy, tylko trzeba się zastanowić, jakich tych słuchaczy chcesz mieć. Czy chcesz mieć słuchaczy niezależnie od tego, czy są zainteresowani twoim tematem, czy nie, tak jak Polskie Radio chce na przykład zwiększyć słuchalność, czy chcesz mieć tylko tych słuchaczy, którzy lubią to, co mówisz. I teraz dochodzimy do kwestii bardzo istotnej, czyli wyboru drogi podcastera. Droga może być albo w lewo, albo w prawo. Nie ma trzeciej możliwości. To znaczy, no, próbuję się łączyć te różne drogi. To znaczy, pierwsza droga to jest taka, że idziesz za głosem swojego serca i robisz to, co lubisz i przy okazji, słuchając głosów jakichś słuchaczy podcastów, proponujesz również te pytania, które oni zadają, albo dokładnie robisz to, czego oczekują od ciebie słuchacze. I to jest takie rozróżnienie bardzo istotne, no bo od tego będzie zależało, jak chcesz zwiększyć słuchalność. Jeśli chcesz docierać do masowego klienta, do jak największej liczby słuchaczy, no to trzeba podążać tylko i wyłącznie za głosem słuchaczy i robić coś, co im się będzie podobać, a niekoniecznie tobie może się to podobać. Więc tutaj na tym rozdrożu wiele osób staje i zastanawiają się, co z tym zrobić. Myślę, że ta coś pomiędzy, czyli mi to bardzo pasuje, dlatego że jak robię audycję Nauka XXI wieku, to po prostu mam swoje pytania i ja chcę się spotkać z konkretnym naukowcem, porozmawiać z nim, a przy okazji myślę o tym, co prawdopodobnie chcieliby usłyszeć również moi słuchacze. I dzięki temu oni też dostają, słuchacze też dostają swoją część odpowiedzi. No ale to są takie filozoficzne rozważania, co zrobić, żeby rzeczywiście było dużo słuchaczy, przede wszystkim regularnie wydawać podcasty. To znaczy, jeśli raz w tygodniu pojawi się twój nowy odcinek podcastu, no to jest dużo większa szansa na to, że będzie więcej tych słuchaczy. To jest naprawdę bardzo istotne. Raz w tygodniu to jest magiczna ilość. Mi się to bardzo trudno, bardzo ciężko z tym sobie poradzić w nauce XXI wieku, ale na przykład okrągły podcastu regularnie co tydzień wypuszczam i rzeczywiście dzięki temu jest taka regularność też w słuchaczach. I słuchacze chętniej wtedy sięgają. Mają się na czym oprzeć, wiedzą, że ten podcast będzie, niezależnie od wszystkiego, od pogody, od twojego nastroju, on się po prostu pokaże i to jest naprawdę bardzo istotne. To druga rzecz, regularność. Kolejna rzecz, którą nad którą bym się zastanowił, to dotarcie. Jak dotrzeć do tych osób, do których chcesz docierać ze swoim przekazem, ze swoim podcastem. Można to robić w najróżniejsze sposoby, szukać miejsc, w których są ci twoi potencjalni słuchacze. I nawet takie metody, jaką ja zastosowałem w przypadku nauki XXI wieku, myślę, że mogą się bardzo sprawdzić, ponieważ ten podcast jest bardzo niszowy. Nie wiem, jak z twoim podcastem, czy jest niszowy, czy nie. Każdy podcast jest w pewnym sensie niszowy. Ja dotarłem na spotkania w Centrum Nauki Kopernik, które odbywały się wieczory dla dorosłych, to się nazywało. I to były wykłady dla publiczności, na które trzeba było kupić bilet i przyjść. I stałem przed wejściem do tego Centrum Nauki Kopernik z ulotkami. Po prostu rozdawałem ulotki dotyczące mojego podcastu. Wygoniono mnie stamtąd, poza teren Centrum Nauki Kopernik, ale dalej stałem i rozdawałem te ulotki. I słuchajcie, to naprawdę przyniosło bardzo duże zainteresowanie tych ludzi, którzy przychodzili po to, żeby posłuchać wykładu. Potem oni zaglądali na stronę Nauki XXI wieku. I zwiększyło mi to słuchalność tego podcastu około 100%. Uloteczki były malutkie, formatu, nie mam tutaj chyba w tej chwili żadnej takiej ulotki, formatu 1/4 formatu A4, z obu stron nadrukowane i to bardzo ładnie, bardzo ładnie działało i po prostu można było dzięki temu wręczyć do ręki ludziom, dać te ulotki. I oni potem rzeczywiście przełożyli się na ilość słuchaczy. To już właśnie mówiłem o tych ulotkach. I jeszcze jest jedna możliwość, żeby pojawiać się wszędzie, gdzie ten temat, o którym mówisz w podcaście, znajduje swoich odbiorców. Czyli jeśli to jest temat firmy transportowej, tak jak Piotrek robi taki podcast w transie, no to wszędzie, gdzie temat transportu się pojawia, powinien się pojawić również Piotrek ze swoimi ulotkami albo z wystąpieniem na takiej konferencji. I to jest taka możliwość, że rzeczywiście możesz sam się zgłosić do organizatorów takich konferencji i zaproponować, że chciałbyś krótkie wystąpienie opowiedzieć o podcaście albo o jakimś konkretnym temacie, a przy okazji zareklamować też swój podcast. I jeśli już się organizatorzy zgodzą na to, żebyś był, to potem już jest tylko jeden krok do tego, żeby poprosić organizatorów o zgodę na to, żeby rozdać ulotki słuchaczom. Myślę, że bez problemu się zgodzą, jeśli nie płacą za te wykłady. I jeszcze jedna rzecz, Też taka metoda jest, która no, trochę może być kontrowersyjna i jest dosyć pracochłonna. To znaczy znajdowanie blogów różnych albo grup na Facebooku i tam doczepianie swojego podcastu. To znaczy w komentarzu na przykład na temat, na który masz podcast, to dołącz tam swój odcinek podcastu. Z tym, że to nie jest mile widziane przez administratorów takiej strony, dlatego lepiej zapytać przede wszystkim, czy możesz się podzielić z informacją, że masz audycję na ten temat, albo pisać też duże opisy, duży komentarz i tylko jako marginalną informację podać informację o swoim podcaście, o swojej audycji na ten temat. No, myślę, że to są te tematy, które można zrobić, <clears throat> chcąc rozreklamować swój podcast. Patrzę jeszcze tutaj, co napisali w odpowiedziach, w komentarzu do Twojego posta użytkownicy naszej strony. Ja udostępniam w różnych miejscach, w grupach, w zależności od tematu, dokładnie, i wtedy widać ruch. No, dokładnie, bardzo fajnie. Greta pisze, że robi podobnie i zapraszam do polubienia Facebooka, podcastów na Facebooku, czyli znaczy strony pewnie z Facebookiem, znaczy na Facebooku tego podcastu. Piotr tak samo pisze w 4 grupach, zazwyczaj w weekend, bo ludzie mają więcej czasu. No, świetnie. Szymon pisze o coś o statystykach, zajrzyjcie sobie. Oczywiście w notatkach do tego wideo będzie miejsce, będzie też link do tego wpisu z pytaniem Marcina. No i zapraszam do zadawania kolejnych pytań. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.